Cześć, witajcie kochani w serdecznym odcinku na MovieStarPlanet i dokładnie bardzo się cieszę, że nagrywam. Mogę tylko dziesięć minut oczywiście i dowiedziałam się teraz, że będę miała Jorka, tak. Jezu, to już będzie dokładnie za, mm, za dwa dni. Napiszę sobie status, stanę i orka. A, napiszę również, czekajcie, bo to musi być <laughs> ładnie napisane. To ja może zatrzymam filmiki w ogóle. Okej, już jestem i pokażę wam, jaką mam animkę. E, o taką, e, z V I P-em. E, dobra, odbiorę fame, e, czy fame. Um, ci, co mi napisali coś tam. Um, o, pozdrawiam Dalila dziesięć. Bo ona też jest youtuberką i zapraszam na Dalila coś tam. <laughs> Nie pamiętam jej um, nazwiska, lepiej nie będę mówić. E, oczywiście, tak, zapomniałam. O jeszcze jednym. E, że, e, bo będą mega prezenty i w ogóle. Ha, ha, X D dzięki. No proszę was, mam tylko jedną subskrypcję od dobrej koleżanki, a ja bym przynajmniej chciała sto ileś. E, jak e, się nazywasz, nazywa ten filmik, w którym jestem? Poszukaj sobie. Nie będę, nie będziesz mi zawracać kurczę głowy. Szkoda. Oczywiście już będziecie wszyscy słyszeć. Będziecie wszyscy już słyszeć. Um, oczywiście jak kto, z kimś będę nagrywać, to będziecie słyszeć, um, jak ktoś tam mówi. Z tego powodu, bo miałam źle na miksera. Um, wszystko źle, po prostu. Hmm. Oczywiście, zaraz wracam. Okej, okej, no to premierka. No fajnie. Mam czat. Mam czat. Ja mam czat. Ta, ta, ta. Dobra, ale to było super. Powiem tak, że było fajnie i w ogóle. Okej, koniec tych wygłupów. Um, um, jak mówiłam, obiecałam wam, że będę robić looki.
Hmm, luki. No i czekajcie. Zrobię. Jeden. Zobaczcie, już nagrywam. Trzy minuty. Spoko. Ale tu mam tylko jeden luczek. Jeden! Dokładnie jeden. A i zapomniałam jeszcze o jednym. Chyba zmieniam skórę. I oczy. Znaczy nie skory. Skory. Przepraszam. Przysłowie. To przysłowienie. Serio? To przysłowienie? <laughs> Uuu, co ja takiego powiedziałam? Dobra, mniejsza. Co na odcinku chyba zmienię skórę. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać tak w ogóle. Obiecałam wam zrobić komplecik. O, e, przypominam wam, będę miała Jorka i będą pewnie na Snapchacie zdjęcia mojego Jorka. I w sumie to w komentarzu możecie napisać imię dla mojego Jorka. Um, ja na razie obstawiam na Florkę. Florcia. Ale wy to jeszcze wymyślcie, wymyślcie. To będzie powiedzmy taki konkurs, który najlepszy, który najlepszy będzie imię. No to będzie jakaś wielka nagroda, tylko kupię V I P a Star na miesiąc i ta osoba dokładnie dostanie pięć pozder i całą listę życzeń. Tak, um, no i obejrzę museki i w ogóle. A wy jeszcze jedną macie mi dać e, rzecz, czy taką dla mnie, dla mnie przysługę. Subskrybować, proszę was, bardzo mi zależy. Jak będzie maksimum dziesięć subskrypcji, będą dwa filmiki w jednym dniu. Lub może i więcej. Proszę o komentarze, bo na razie tu mam tylko jedną osobę z komentarzem i w ogóle. E, na przykład, e, okej, to już, e, nie, później to zrobię. Dobra, oczy mi się to nie podobają, te nowe, bo są brzydkie. Oczy zostają takie, jakie są, bo są ładne. Usta i skóra, ale sama już nie wiem. Ludziska, no. Może takie. Sama nie wiem. A skóra, co może być? O Jezu, jak mnie boli gardło. Takie? Doradźcie mi coś, naprawdę. Nie no, chyba tak. Nie, bo tu dużo hajsu wyda, a ja chcę mieć trochę coś. Bo ja bym na przykład chciała usta jakieś nowe. No. Nie. Chciała... Może takie, nie? Ja próbuję sobie. Ładne, przyznam.
No ładne są, w sumie to mi pasują, chyba zostaną jakie są. Tak, um, no chyba ładne, no tak ładne są. Czekajcie. Um, proszę dajcie um, na przykład kanał Patty, oczywiście Game. Myślałam nad um, Patty i ty. Powiedzcie mi również, jak zmienia, jak można zmienić nazwę, bo również też e, Pattie Games. Tak sobie myślałam, żeby mogło być, ale też Patty T V by było i, e, fajne. Czekajcie, e, ten, muszę się napić. Muszę się napić. Poczekajcie, muszę się napić. Ach. Dobra. Mam coraz większa liczba e, przyjaciół. Na razie jeszcze możecie mi zapraszać. No, no, um, czekaj. Hejo. Hej, napisałam, Boże, przepraszam. Zobaczmy, czy ktoś jest w ogóle na Skype'ie. Bym chciała z kimś porozmawiać na odcinku, ale to tak to... Nie, bo to... To jest to niepodobne. Uh, crazy pretty. Ale beka! Przepraszam za moje wrażenie. Wiem, że to pewnie dziwnie było słychać. Hmm, a w ogóle czy mam głośnik? Mam, dobrze, bo tu się rusza. Okej, no to tak, fajnie będzie, jak tak będę chyba mówić, bo sobie powiększyłam i w ogóle. Tak, a, e, witam was, goście specjalni. Ojej, no to dobra, no to tak powiem. No to cześć, do następnego odcinka. Mua. A i pamiętać, subskrybować, subskry... Subskrybować, no tak, no to cześć. Oczywiście przypominam o konkursie. Pamiętajcie, imię dla mojego Jorka. Eee, Florcia, nie wiem, ja stawiam na Florcie, ale może nawet się znajdzie i lepsze imię. No to już na serio. Cześć!